Bardzo często, kiedy mówię o medytacji w różnych gremiach, rozmawiam o medytacji z, z ludźmi przy różnych okazjach, spotykam się z takim, hmm, z taką opinią, z takim przekonaniem, że medytacja to nie dla mnie, medytacja, no kiedyś próbowałem medytować, próbowałam medytować, ale nie bardzo mi to wychodzi. No i tak w ogóle, jak mam jeszcze pomyśleć o tym, że mam medytować dwa razy po piętnaście minut w ciągu dnia, to w ogóle nie wyobrażam sobie, jak znaleźć na to czas, prawda? No w ogóle medytacja to nie jest raczej dla mnie sprawa. Dlaczego, dlaczego tak się dzieje? Zastanawiałem się nad tym, czemu ludzie mają taki duży dystans do praktyki medytacyjnej, skoro wiedzą, a może właśnie nie wiedzą, jak niezwykle korzystna jest regularna i systematyczna praktyka medytacji, która jest przecież znakomitym odpoczynkiem, świetną formą relaksacji i wpływa na nasz organizm, na mózg, na umysł niezwykle korzystnie. Ludzie może nie zdają sobie sprawy z tego, że poświęcając w sumie pół godziny w dwóch piętnastominutowych, piętnasto-dwudziestominutowych odcinkach w ciągu dnia mogą zyskać, a nie stracić czas. Zyskają dlatego, że polepszy się ich sen, będzie o, o, o wiele głębszy, będzie bardziej regenerujący, będą mieli większą motywację do działania, większą energię do pracy, w związku z tym także ich umysł będzie inaczej pracować, będzie łatwiej rozwiązywać problemy i na przykład problemy w firmie, w, w, w pracy, w twórczości, które czasami zajmują bardzo dużo czasu, przez taki umysł wypoczęty, zregenerowany, zmotywowany, pełen energii, z dostępem do twórczego myślenia, może rozwiązać w jedną dziesiątą czasu, który normalnie na to poświęcamy. To jest ogromna, wielka oszczędność czasu, jeżeli praktykuje się medytację i korzysta z jej, z jej dobrodziejstw. Ja często mówię, że tak naprawdę medytację praktykuje się nie po to, żeby zostać mistrzem medytacji, tylko po to, żeby zostać mistrzem działania w życiu, mistrzem, czy też zwiększyć swoje osiągnięcia i możliwości w zwykłym, codziennym życiu.
Medytacja kojarzona jest z taką formą praktyki przeznaczoną dla ludzi tak zwanych uduchowionych, prawda? Dla jakichś mnichów siedzących w pozycji lotosu, buddyjskich, czy joginów gdzieś tam w Indiach, czy jakichś ludzi, ludzi, których nazywamy trochę odjechanymi, zainteresowanymi filozofią wschodu, New Age i tak dalej, i tak dalej. Ale musimy sobie zdawać sprawę z tego, że medytacja jest praktyką, która zwiększa efektywność naszego ciała i umysłu. I korzystali z niej również osoby, korzystały z niej osoby, które kojarzone są z pierwszych stron gazet, wielcy biznesmeni, tak jak Steve Jobs, który regularnie medytował, Oprah Winfrey, która również regularnie medytuje, medytuje. Tim Ferriss, autor znakomitych książek, czy na przykład Czterogodzinne ciało, czy Czterogodzinny tydzień pracy, również codziennie medytuje. Oni stwierdzają, że to jest, że to jest znakomita inwestycja czasowa, ponieważ to pozwala im zaoszczędzić bardzo dużą ilość czasu. Na przykład, jak powiedziałem, sen się pogłębia, sen staje się bardzo regenerujący i wiele osób zauważa taki mechanizm, że skraca się czas ich snu, powiedzmy o, o godzinę, za to sen jest o wiele bardziej regenerujący, bardziej odprężający. Wszystkie te mechanizmy, które związane są z medytacją, jakoś widocznie nie przemawiają do ludzi, dlatego że właśnie kojarzą medytację z taką, z taką tak zwaną duchowością, z taką filozofią wschodu, z mnichami. Natomiast również pewną część odpowiedzialności za taki stan rzeczy może przypadać po prostu temu, że ludzie są źle uczeni medytacji, prawda? Bo mówią, a ja się do tego nie nadaję, bo ja nie potrafię zatrzymać swoich myśli, nie potrafię wyciszyć swojego umysłu, nie, potrzeb- nie, nie potrafię zatrzymać myślenia. Tak? Ktoś usłyszał o medytacji, być może poszedł nawet na jakiś kurs mindfulness czy medytacji i tam usłyszał albo zrozumiał to w ten sposób, że medytacja ma służyć do tego, żeby wyciszyć umysł, oczyścić go z myśli. Tak? I siada do, do medytacji, skupia się na oddechu na przykład, czy na mantrze, czy stosuje inną technikę medytacyjną i stara się zatrzymać myślenie, stara się wyciszyć umysł.
I sprowadza się to w ostateczności do tego, że myśli o tym, żeby przestać myśleć. Łapie się na tym właśnie, że myśli o tym, żeby przestać myśleć. W związku z tym a, zaczyna zauważać, że to jest po prostu niemożliwe do, do zrobienia i ma poczucie porażki. Rodzi się frustracja. Nie udało mi się zatrzymać myśli, nie udało mi się wyciszyć umysłu tak, jak to ma być w medytacji. Ja się po prostu do tego nie nadaję. Tak? No to jest podstawowe nieporozumienie. Niestety bardzo często spotykane. Medytacja jest po prostu bardzo często źle uczona. Jest postrzegana jako kolejna, kolejny rodzaj działania, które ma doprowadzić właśnie do, do wyciszenia myśli. To jest wielki błąd. Tak naprawdę medytacja jest odpoczynkiem od działania. Jest głęboką relaksacją. Niektóre badania mówią, że poziom zużycia tlenu jest tak niski, jak pojawia się w czasie snu dopiero po pięciu godzinach, a w medytacji pojawia się już po kilkunastu minutach. Inne badania mówią, że medytacja jest tak głębokim relaksem dla ciała, jakiego w ogóle się nie spotyka w, w czasie czuwania. Również w czasie snu rzadko dochodzi do tak, do tak głębokiej relaksacji ciała i przede wszystkim mózgu. Mózg wchodzi w takie stany alfa, teta, które są bardzo głębokim dla niego odpoczynkiem i działają bardzo dobrze na jego efektywność już, już poza medytacją. Więc medytacja jest nie działaniem. Medytacja jest relaksacją psychofizyczną, bardzo głęboką. Tak? I właśnie t- dlatego, że te procesy relaksacyjne mogą zachodzić, coś co Herbert Benson nazwał reakcją relaksacyjną, to to jest warunkiem zmian wszystkich w naszym organizmie i w mózgu, które znamy z badań. Tak? Zwiększa się ilość połączeń w korze przedczołowej, kora przedczołowa staje się grubsza, jest większa ilość połączeń w hipokampie, pojawiają się nowe neurony, neurogeneza pojawia się, również zwiększa się ilość połączeń w ciele modzelowatym, czyli ta łączność pomiędzy półkulami mózgowymi, z których jedna odpowiedzialna jest za, za myślenie linearne, myślenie analityczne, a druga odpowiedzialna jest za myślenie całościowe i myślenie twórcze, myślenie obrazowe.
E, czyli to połączenie pomiędzy półkulami staje się coraz, coraz lepsze. I mózg po prostu osoby medytującej działa o wiele lepiej wtedy, kiedy się uczy, wtedy, kiedy rozwiązuje właśnie problemy, wtedy, kiedy poszukuje jakiegoś twórczego natchnienia, inspiracji. No i jest, ma więcej energii, jest bardziej energetyczny. Za to wszystko odpowiedzialny jest właśnie ten proces bardzo, bardzo głębokiej, głębokiej relaksacji. Więc medytacja, kiedy się praktykuje medytację, tak naprawdę polega na tym, żeby właśnie odpuścić zupełnie osiąganie jakiegokolwiek celu. Czyli jeżeli myślisz, że medytacja jest po to, żeby wyciszyć myślenie, to już sobie postawisz cel. To już nie przestaje być medytacja prawdziwa. Staje się to kolejne działanie prowadzące do jakiegoś celu, które sobie postawisz. Prawdziwa medytacja polega na tym właśnie, żeby odpuścić sobie dążenie do jakiegokolwiek celu, również do wyciszenia myśli. Tak? To jest, to jest samosprzeczne. I co ciekawe, ponieważ w prawdziwej medytacji nie stawiasz sobie celu do osiągnięcia, to nie możesz odnieść porażki, bo porażka może pojawić się tylko w takiej sytuacji, w której dążysz do osiągnięcia jakiegoś celu, prawda? Możesz go po prostu nie osiągnąć i wtedy czujesz frustrację. Natomiast jeżeli siadasz do medytacji i z góry wiesz, że medytacja nie jest takim typowym działaniem, stawianiem sobie celu do osiągnięcia, tylko wręcz przeciwnie, jest głęboką relaksacją, bardzo głębokim odprężeniem, totalnym odprężeniem. Jest takie nagranie medytacyjne na kanale Adam B. Medytacje, które właśnie nazywa się totalne odprężenie i ono wprowadza cię w pewną formę medytacji, bo tych form medytacji jest wiele. Są medytacje z oddechem. Nie polegają one na tym, żeby skupiać się na oddechu. Tak? Medytacje z mantrą. Również nie polega to na tym, żeby skupiać się na mantrze. To jest bardzo głębokie nieporozumienie. Niestety uczone w wielu miejscach. To nie chodzi o skupienie na mantrze, nie, skup- nie chodzi o skupienie na oddechu. Tak? Bo to zawsze będzie powodowało napięcie. A medytacja jest czymś zupełnie innym, jest zupełnym poddaniem, totalnym odpuszczeniem kontroli.
zrezygnowaniem ze stawiania sobie jakiegokolwiek celu. Dlatego jest tak głęboko regenerująca. Więc tych różnych form medytacji, którymi na przykład zajmujemy się na, na kursie, kursie medytacji online na stronie adam kropka b p l. Jak ktoś z Was będzie zainteresowany, to zapraszam. Więc niezależnie od tej formy, czy też od obiektu, który towarzyszy ci w pewnym sensie, można powiedzieć, w medytacji, nie jako obiekt skupienia, tylko jako pewien, pewien obiekt, do którego wracasz, jako taki rodzaj kotwicy, do której wracasz w momencie, kiedy się zorientujesz, że twój umysł gdzieś powędrował w przeszłość lub przyszłość. To, to, to niezależnie od tej formy, medytacja zawsze polega właśnie na tym, żeby oddać, poddać kontrolę. I tutaj na przykład bardzo pomocna w medytacji okazuje się idea wiary w jakąś wyższą siłę, która, której można się w pewnym sensie poddać, w której można oddać kierowanie czy kontrolowanie tego procesu. Na wschodzie, na przykład w medytacji z mantrą, bardzo często tak bywa, że mówi się o tak zwanej żywej mantrze, Chaitanya mantra, albo mówi się o tak, jest taka tradycja, w której to guru, mistrz duchowy przekazuje tą mantrę swojemu uczniowi i ta mantra jest jakby takim symbolicznym, symbolicznym skanalizowaniem tej energii guru, shakti, która przedostaje się poprzez mantrę do umysłu i ciała ucznia i prowadzi go w tym procesie rozwoju, w procesie medytacji, w procesie, w procesie sadhany. Zatem tu występuje właśnie ten element bardzo głębokiego poddania. Uczeń, siadając i powtarzając mantrę, którą otrzymał od swojego guru, bardzo często jest to tajemna mantra, tylko dla niego, wyszeptana mu w specjalnej ceremonii. On powtarzając, czy też właściwie utrzymując tą mantrę w swoim umyśle, delikatnie gdzieś tam w tle swojego umysłu, on ma tą postawę i świadomość, że ta mantra robi za niego całą robotę, <laughs> można powiedzieć w cudzysłowie. To energia guru robi całą robotę. Tak, tak samo, tak samo na Zachodzie e, istnieje bardzo głęboka tradycja powtarzania czegoś, co można by nazwać mantrą. E, w Kościele Wschodnim, kiedy oni powtarzali e, tam te słowa Kyrie eleison, Christe eleison, albo w, obecnie, współcześnie jest taka szkoła medytacji pochodzenia chrześcijańskiego, która, w której oni powtarzają mantrę Maranatha z aramejskiego przyjdź Panie. Ale te, te szkoły zakładają właśnie, że to mantra i jej energia jakby kieruje medytacją. Dzięki temu praktykujący medytację z mantrą może się zupełnie odprężyć. Może jakby zawierzyć temu, że całą tą, całą tą procedurę, czy ten proces medytacyjny będzie kontrolowany przez jakąś wyższą siłę od niego. Czy to będzie Kundalini Shakti, czy to będzie Duch Święty, czy to będzie jeszcze jakaś inna wyższa siła, jest tutaj bardzo, bardzo pomocną ideą. I na przykład moim zdaniem takie bardzo naukowe podejście do medytacji jakby odziera ją z tych, z tych możliwości. Znaczy ja doceniam niezwykle to, co zrobił Jon Kabat-Zinn i cały ruch mindfulness dla popularyzacji medytacji, badań nad medytacją oraz wprowadził medytację do psychologii i do, do wielu różnych dziedzin, do biznesu i tak dalej, i tak dalej. To jest oparte o badania naukowe, niezwykle rzetelne. Nie... I to jest świetna robota, bardzo, bardzo dobry, bardzo dobry ruch, można powiedzieć, na Zachodzie pojawił się. Ale niestety tam z powodu właśnie tego naukowego bardzo, takiego zdroworozsądkowego, bardzo racjonalnego, naukowego, badawczego podejścia wystąpił taki, wystąpił taki lęk przed mówieniem o tej wyższej sile, żeby nie być posądzonym o jakiś rodzaj e, duchowości, o jakiś rodzaj religijności, e, jakiegoś filozofowania, e, żeby nie, nie być posądzonym o sekciarstwo i tak dalej, i tak dalej. Ja to bardzo dobrze rozumiem. To jest rzeczywiście, e, rzeczywiście dobry ruch ze strony tego środowiska naukowego, ponieważ niestety praktyka medytacyjna także bywa często elementem funkcjonowania wielu różnych sekt i to bardzo, bardzo destrukcyjnych sekt, w których dzieją się rzeczy a, okropne, naprawdę. Ale to jest jakby do pewnego stopnia, można powiedzieć, wylali trochę dziecko z kąpielą. Wiele osób, naprawdę bardzo wiele osób, w tym również ja, może bardzo skorzystać na takim podejściu do medytacji, na podejściu polegającym na tym, żeby się otworzyć na tą wyższą siłę jakąś, niezależnie od tego, jak ją nazwiemy. Tak? Nawet tak jak w ruchu anonimowych alkoholików mówi się o sile wyższej, której trzeba się poddać. Jest to, jest to mm, niezwykle ważne dla wielu osób. Nie dla wszystkich, ja to rozumiem, nie dla wszystkich, ale dla wielu osób jest to niezwykle ważne, żeby umieć jakby zintegrować to podejście medytacyjne, podejście praktyki medytacji właśnie z tym otwarciem na wyższą siłę, definiowaną jako Duch Święty, albo Shakti Kundalini, albo, albo po prostu jako, jako wyższa siła. Więc w momencie, w którym się na to otwierasz, to medytacja staje się właśnie takim stanem prostej obecności, prostego bycia świadkiem tego, co się naturalnie wydarza w trakcie tej praktyki medytacyjnej. To nie ty kierujesz, nie ty się skupiasz, nie ty jakby kontrolujesz całą sytuację, tylko pozwalasz na to, żeby się otworzyć na prowadzenie, czy też kontrolowanie tej sytuacji poprzez wyższą siłę. I to jest bardzo, bardzo głęboko relaksujące. Niezwykle relaksujące, bo wtedy rezygnujesz jakby z tego celu, rezygnujesz z kontroli ze strony ego. Rozpuszczają się wtedy te, te granice ego i to właśnie o to chodzi w medytacji. To dzięki temu rozpuszczeniu granic ego medytacja jest tak bardzo regenerująca, tak bardzo odprężająca. I to jest e, ciekawa rzecz, że w momencie, w którym nie stawiasz sobie celu, tylko e, poddajesz się prowadzeniu wyższej siły, to jednocześnie nie możesz tego osądzać, prawda? Bo nie możesz się rozliczyć za to, jak ci wyszła medytacja. Psychologicznie jest to świetna sytuacja, bo nie możesz odnieść porażki. Tak? Nie możesz być sfrustrowany, sfrustrowana praktyką medytacyjną. Każda medytacja jest dobra, jest właściwa.
I to jest bardzo satysfakcjonujące doświadczenie, kiedy wstajesz po piętnastu minutach i wiesz, że to było doskonale spożytkowane piętnaście minut na ten właśnie stan bardzo głębokiej relaksacji. Zresztą te różne aspekty medytacji, to wspominam tylko o jednym, te różne aspekty medytacji my na, na, na zajęciach na kursie bardzo głęboko dotykamy, omawiamy. Także różne formy medytacji, jak powiedziałem, poznajemy, nie tylko medytację z mantrą, nie tylko medytację z oddechem, bo oddech też jest takim doświadczeniem, w który, do którego ty możesz po prostu powracać, a nie na, na nim się skupiać. <laughs> To nie o to chodzi, żeby skupiać się na oddechu, tylko żeby oddech był jednym z elementów całego spektrum doświadczeń, który jest, można powiedzieć, na pierwszym planie tylko w tym doświadczeniu. Zobacz, że wtedy, kiedy również poddajesz swoją, poddajesz swoją kontrolę medytacji, wychodzisz poza czas, ponieważ nie masz, nie stawiasz sobie celu do osiągnięcia, celu typu muszę wyciszyć swoje myśli, muszę osiągnąć stan głębokiego skupienia, muszę się bardzo głęboko wyciszyć, muszę się bardzo głęboko zrelaksować. To wszystko są cele, które sobie ludzie stawiają. No i oczywiście jak stawiają cele, no to przeżywają frustrację, bo tych celów nie osiągną. Nie osiągają, ponieważ właśnie dlatego, że je sobie stawiają. To jest samosprzeczne. To jest samosprzeczne, nie da się tego zrealizować. Ale jeżeli praktykujesz właściwie, to, to medytacja daje ci to właśnie, po co siadasz. Więc nie stawiając sobie celu, osiągasz bardzo głęboką relaksację. I taka medytacja jest oczywiście przeznaczona dla każdego. Nie tylko dla osób e, zainteresowanych duchowością, ale również dla tak zwanych świeckich osób, zainteresowanych sukcesem, zainteresowanych odnoszeniem, odnoszeniem e, różnego rodzaju korzyści psychofizjologicznych, <laughs> można powiedzieć w cudzysłowie, z medytacji. I medytacja przynosi bardzo duże zmiany w całym życiu, w całym życiu. Pamiętaj, medytujesz nie po to, żeby coś osiągać i być coraz lepszym w samej praktyce medytacji, ale medytujesz po to, żeby być coraz lepszym i osiągać różne rzeczy coraz lepiej, coraz łatwiej w życiu poza medytacją.
Jeżeli podobało Ci się to wideo i uznasz je za inspirujące, ciekawe, to mam wielką prośbę, poleć to wideo swoim znajomym, zostaw kciuka w górę, zasubskrybuj ten kanał, zostaw komentarz. Bardzo chętnie wszystkie komentarze czytam i jeżeli mogę, to odpowiadam na te komentarze, jeżeli są jakieś pytania. Bardzo lubię tą formę interakcji z, z wami. I zajrzyj na stronę adam b kropka p l, może znajdziesz tam dla siebie jakieś ciekawe treści. Na dzisiaj tyle. Do zobaczenia następnym razem.